Zenox kropka p l. Części zamienne do wszystkich maszyn rolniczych.
Eyes in the sky, gazing far into
W tym tygodniu przygotowałem dla Was naprawdę obszerny odcinek o ciągnikach marki Lindner, ale zanim do niego przejdziemy, chciałbym Was zaprosić na prezentację stuczterdziestoczterokonnego Lindnera sto trzydzieści cztery E P na kanale Rolnik Szuka. Link oczywiście w karcie, w prawym górnym rogu. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz koniecznie napiszcie, jaką markę chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. A teraz przechodzimy już do filmu, bo mam Wam dzisiaj naprawdę dużo do opowiedzenia.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through.
Lindner to austriackie przedsiębiorstwo zajmujące się produkcją ciągników i pojazdów rolniczych, założone w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przez Hermanna Lindnera w miejscowości Kundl. Początkowo działalność firmy skupiała się na produkcji traków do cięcia drewna na deski, jednak już w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku firma zaprezentowała swój pierwszy ciągnik, model S czternaście o mocy czternastu koni mechanicznych. Ale jak to się w ogóle stało, że firma produkująca sprzęt do tartaków wyprodukowała ciągnik rolniczy? Tyrol, czyli region Austrii, z którego wywodzi się marka Lindner, był w tamtych czasach dość biednym regionem i mało którego z tamtejszych rolników było stać na nowy traktor. Dodatkowo Tyrol to bardzo górzysty teren, w którym w wielu przypadkach zwykły ciągnik nie dałby sobie rady. I to właśnie natchnęło Hermanna Lindnera do stworzenia swojego ciągnika. Miała być to maszyna wytrzymała, prosta, doskonale radząca sobie z pracą na stromych halach, a przy tym będąca przystępną cenowo dla lokalnych rolników. Niedługo trzeba było czekać na kolejny model ciągnika Lindner. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku bramy fabryki opuścił kolejny, zupełnie nowy model. Nowa konstrukcja wyróżniała się przede wszystkim możliwością zamontowania na życzenie klienta napędu oraz hamulców na wszystkie cztery koła, co znacząco zwiększyło bezpieczeństwo i możliwości ciągnika. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Lindner zatrudniał aż sto pięćdziesiąt pracowników, produkujących nawet po siedemdziesiąt ciągników miesięcznie, które poza rynkiem austriackim eksportowano do Francji, Włoch czy Hiszpanii. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku założyciel firmy Hermann Lindner zginął w wypadku samochodowym, a firmę przejęli jego synowie.
Lindner początkowo do swoich ciągników montował silniki i skrzynie biegów własnej konstrukcji, jednak z biegiem lat zaczęto montować komponenty także innych producentów, takie jak silniki Perkins czy przekładnie Z F. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku oferta Lindnera poszerzyła się o transportery, czyli takie małe terenowe ciężarówki ze zmiennymi zabudowami, na których można było zamontować na przykład rozrzutnik obornika, wóz asenizacyjny czy przyczepę samozbierającą. Tego typu sprzęt nadal jest w ofercie Lindnera, jest to seria Unitrac, bardzo często wykorzystywana nie tylko w górskich gospodarstwach, ale także w pracach komunalnych. Podejrzewam, że dla części osób sama marka Lindner może być mało znana, ale co jeśli wam powiem, że ciągniki Lindnera sprzedawane są także pod innymi markami? W dwa tysiące szóstym roku turecki producent ciągników Erkunt podpisał z Lindnerem umowę, na mocy której specjalnie skonfigurowana seria modeli Geotrac była importowana do Turcji pod nazwą Erkunt Kudret. Różnica pomiędzy tymi modelami a Lindnerem była taka, że Erkunt nie oferował aż takiej możliwości konfiguracji, a same ciągniki były dość ubogo wyposażone, tak aby ich cena była przystępna dla szerokiego grona tureckich rolników. Nie mogę też nie wspomnieć o współpracy Lindnera ze Steyrem. Na przełomie lat dziewięćdziesiątych i roku dwutysięcznego, niedługo po przejęciu Steyra przez Case, udział w austriackim rynku ciągników marek New Holland, Case oraz Steyr przekroczył czterdzieści pięć procent, co było niezgodne z przepisami dotyczącymi konkurencji obowiązującymi na terenie Unii Europejskiej. W rezultacie tego ciągniki Steyr serii M były sprzedawane pod marką Lindner, tak aby obejść to ograniczenie. Dzięki temu nie dość, że Lindner zyskał na tym finansowo, to dodatkowo miał okazję, aby zwiększyć rozpoznawalność swojej marki na austriackim rynku. To, co odróżnia Lindnera od innych marek, to to, że jest to firma rodzinna, a nie żadna wielka korporacja. Lindner do dziś pozostaje w rękach rodziny założyciela i tworzy swoje ciągniki na zamówienie, a nie seryjnie w ogromnych ilościach. Ciągniki składane są w dużej mierze ręcznie i tworzone pod konkretnego klienta. Nie jest to kolejna masówka, która w hurtowych ilościach opuszcza fabrykę i każdy ciągnik jest dokładnie taki sam. Możliwości konfiguracji są praktycznie nieograniczone. Właśnie to sprawia, że Lindner jest tak wyjątkową marką. W Polsce ciągniki Lindner są dostępne od dwa tysiące jedenastego roku za sprawą firmy Hydromasz z Zapola koło Sieradza. To wszystko, co miałem Wam do opowiedzenia w tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić po sobie łapki w górę, komentarza i subskrypcji. O ile wszystko pójdzie dobrze i znajdę czas na nagrywanie, to kolejny odcinek ukaże się jak zwykle w sobotę o ósmej zero zero.